Hej, siemanko, w odcinku, gdzie będę nagrywał, że jestem u fryzjera, ale ten fryzjer to nie prawdziwy, to jest zły. Dajcie subskrypcję, łapkę w górę, lecimy, patrzcie. To jest zakaz do ludzi, a to na takiego prawie na łyso obecną człowieka. Co to jest? Dobra, w dzisiejszym odcinku będę uciekał. Kurczę, co ten fryzjer robi nam? Ja dla moich widzów nagrywam. O nie, grzebienie, dobra. Może przez okno chwilę. Nie mogę, bo są zamknięte. On wszystko pozamykał. Nawet okna, ale te drzwi, którym uciekamy, nie. O kurczę. Może te drzwi. Nie, te też zamknął. Dobra, musimy przejść pod tym. Nie wiem, po kim? Po tych włosach? Dobra, może tamte drzwi, ale też będą zamknięte. Zobaczę. Kurczę, po co tam skakiwałem? Ale też były zamknięte. Muszę wszystkie drzwi sprawdzać, bo może tamtymi też drzwiami się da skakać, ale no tam było jakieś światło, tam się nie da wejść, więc dobra, no. Uciekamy. Dobra. Dobra. Włączę też głos, żeby było słychać. O nie, gaz. Dobra, on jakiegoś dużego pana obciął. Tutaj czysto, dobra, ewakuacja, nie mogę tutaj. O nie, megafon. O nie. Kurczę, ale ten... Dobra, trzeba sprawdzić drzwi. Kurczę, cały czas ginę. Dobra. Zamknięte. Dobra, chodź. Co to za dziewczyna, jak on ludzi, kurczę. Tam drzwi są, tam są drzwi drugie, tam na stówę są otwarte. Kurczę, wszystkie drzwi pozamykał. Wiem, że będę ginął, ale trzeba zobaczyć, bo może to jest fake, bo fejki też są. Poczekajcie.
Komentarz. Anna coś tam. Dobra. Dobra. No skaczemy. Ja jestem dobry w obby. Ale w freezer? Ja już nigdy nie będę chodzić do freezera. Może w Brookhaven. Dobra. O nie. Kurczę, ja tego nie lubię przeskakiwać. Widzicie, ja tego nie lubię przeskakiwać, bo to później zabija to na górze. Więc może dzisiaj uciekniemy albo nie. Dobra. Dobra. Kurczę! Co jest z tym nie tak? Może przez to trzeba przeskakiwać, to, no, ale to jest grube. No to jak to trzeba? Dobra. Mamy drzwi i dobra, ja idę tutaj tymi. No nie da się. Kurczę, no dobra, to pójdę tutaj, no. Kurczę, wybieranie. Dobra, poczekaj, ja też mam pomysł, jak ja to zrobię.
Potrzebujemy do niego wiertarki, wkładamy łyżkę,
No to to.
Następnie nakładamy kakao na naszą łyżeczkę.
Nie? To jaka? Przecież ja dobrze sprawdzam.
A jak poprawnie? Wystarczy po prostu wziąć kakao.
Poczekaj, bo to już teraz tutaj nie działa. Nie. Więc. Dobra. A to tam.
Kurczę, chcę się wydostać. To są te włosy, proszę, tak. Kurczę, teraz finał, te żółte, żółte, żółte. Jest, zgadywałem. Dobra, może tutaj nie, kurczę. Gdzie teraz mam? Kurczę, ale półki tutaj są, kurczę. Nie ma tutaj, tam, dobra, no. No jak tak musimy uciekać, to uciekamy, już nie chce mi się skakać po tych wszystkich parkurach. Ja już chcę wracać do Brookhaven, do mojego miasta, do mojego domu, do mojej rodzinki. A tak to daleko pojechałem. No, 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 no. Dobra, zaufam i pójdę tam, no. Kurczę!
Loaded Coke.
O ja, ile tutaj...
The swirl.
No dobra. Sprawdzam przez...
Salted caramel, aka liquid gold.
No na pewno tutaj muszę iść tutaj, tak.
Roll that baby in toasted coconut.
No i mówcie, że będę tam musiał do tej głowy wchodzić. Co ona tam ma w tej głowie?
Oh yeah, look at that center. Let's make a
Co ja muszę zrobić? A zjechać na dół. Wow! Patrzcie, jak to wygląda. Dobra, no to idziemy. O Jezu, Freezer! Uciekaj, ja go pokonam. Pyk, dobra. Kurczę, ja uciekam, dobra. Ewakuacja. Schody na górę. Ile tych schodów tutaj jest? Kurczę, to... Zobaczymy, jak to jak się uwolnimy. Kurczę! O kurczę, ale mnie nogi będą boleć.
Jak zawsze wygrać w
Po tym, jak będę już... Kurczę, ale mnie nogi będą boleć.
Się dowiedział.
Tak dużo schodów. Nie myślałem, że tak dużo. U mnie na klatce, bo ja mieszkam w bloku, nie ma tyle schodów, a...
Zagracie z tą osobą w kamień, ta osoba automatycznie odpowie Szczerze to w to wątpię, ale czemu by tego nie sprawdzić?
Dobra, zaraz. Zaraz. Dobra. Maszynki, ja nie chcę być zgolony na łyso. A. O kurczę, żeby mnie do... O nie, moje włosy zgolił. Kurczę, nie chcę być łysy. Ale mam, więc to tylko do ognia.
Jak zawsze wygrać w kamień.
Ale to jest długie. Ile ja to nagrywam? Co? O ja. Nie mogę dotknąć ani tyłu, ani z przodu maszynki, bo później ginę. Jest ewakuacja! Nie! No, tutaj, dobra, oknem! Jesteśmy na zewnątrz, ale nie mogę spaść, kurczę. Nie mam lęku wysokości. Ale kurczę, mogę się zabić. To tylko gra. Nie!
No dobra. Patrzcie, że... O kurczę! Widzicie, nie mogę na to skoczyć. Dobra, może tak. Dobra. Hopla. Dobra. Ale stres na samym dachu. Dobra. Ja się stąd... Aha, to jest zła... Kurczę, kiedy będziemy w Brookhaven, bo chcę już wracać. Kurczę, tego ty chcesz. Nie będziemy się o ciebie ściąć.
To daj mi picie.
Zaraz, Nikola, daj mi nagrać odcinek. Kurczę, drzwi, uciekam tu. Nie no, kurczę, ale...
Daj mi picie.
Masz i leci sobie.
Tam stoi.
W kubku mam ci? Masz. I już daj mi spokój. Dobra.
Tak jak ty mi, tak ja tobie.
Kurczę, co to jest? To nie jest... O... Wow! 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 Ale ma... O kurczę, co to... Ile to oby będzie trwało? Ja już długo co prze... Uciekam na okno, uciekaj, gostku, uciekaj! Wolność! Jakie to duże! Widzicie? Ja nigdy nie będę chodzić do fryzjera. Ja stąd uciekam najlepiej! Jest, koniec! Zaliczę i koniec! Dziękuję, że mnie wspieraliście. Mogę nas. Patrzcie, sobie zabiorę. O, nawet mam fioletowy. Patrzcie, mam jakiś jump speed run. Wow!
Dajmy temu jeszcze jedną szansę i nie wpychajmy teraz
Teraz szybko jump. Jump. Jump, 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 jump.
Teraz musi się udać.
Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.